Yo, siemanko, z tej strony Kapower i sorki, że to już jest trzeci odcinek tego dnia, no ale niestety, albo stety, nie wiem, muszę wam coś powiedzieć. E, Jak planuję zacząć ogólnie i skończyć dwa tysiące dwudziesty drugi rok? Mianowicie, cały rok nagrywałem na telefonie, niekiedy tam nagrywałem na laptopie, jak miałem wypożyczony, to nagrywałem po prostu na laptopie. Tak to ja nagrywałem cały czas na telefonie i teraz już wam mówię, co jest pięć. A mianowicie, będę chciał zacząć Minecrafta na pececie z oczywiście Remkiem <clears throat> i jakiś, yy, i pewna osoba <clears throat> i jakąś fajną serię stworzyć. Yy, Robloxa może nie wiem, yy, czy będę nagrywał. Po prostu już takie gamingowe sprawy, mianowicie yy, teraz niedawno zacząłem streamować na Twitchu, na Xboxie z G T A pięć. <clears throat> No i właśnie takie rzeczy będę chciał nagrywać, mianowicie no, na, na komputerze w końcu albo na laptopie. Nie będzie to jakiejś najnowszej generacji laptop, bo to może być nie, nawet stary, ale po prostu <clears throat> wiecie, że ja teraz zbieram na ten, na tą szopę i nie będę sobie kupywał, znaczy mam laptopa za cztery prawie tysięcy, <clears throat> no ale nie mam go przy sobie, a jak go uda mi się już, e, go odebrać, no to będę na nim nagrywał, ale to jest bez kitu. Taki koks laptop, że nawet tam, e, Fortnite weszedł i miał, no, nawet, nawet F P S-u. <clears throat> No ale jak będę, e, nagrywał na takim laptopie, który dajmy się będzie zacinał czy coś, oto niestety, no ale trzeba przeboleć, <clears throat> ale ważne, że coś. Oczywiście mam taki laptop, w którym mogę części pomienić, a zaś mam drugi laptop, w którym grubo trzeba części pomienić. No i w tym, znaczy w pierwszym i tym drugim laptopie, no to <clears throat> to samo prawie. A zaś w tym za cztery tysiące to on jest używany tylko trzy dni. To jakoś niedużo. No, za, za fajerwerka jebnie. Dobra, <clears throat> no i co? To już jest ostatni film w tym roku i miejmy nadzieję, ale strasznie leje. Miejmy nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty drugi to będzie mega koks, e, <clears throat> rok. No ten, ten wiadomo, że był trochę smutny, y, tam niekiedy czy coś, y, albo prywatnie, nie mogę wam zdradzić. No ale później były lepsze chwile, gorsze. E, na przykład pamiętacie, że wtedy założyłem, e, ekipę i tak dalej i później się dowiedziałem, że nagle, e, ekipę stracę i tak dalej. Później się zaś wszystko polepszyło i no i jakoś tak cały czas było, albo pod górkę, albo z górki, co nie? Ale będę się starał, y, dać wszystko z siebie, bo teraz to nie dałem tak wszystko z siebie. Y, po prostu, <clears throat> no powiedzmy, no tak szczerze, nie oszukujmy się, nie starałem się. Ale w ten rok miejmy nadzieję, że będzie lepszy i będę mega się starał, żeby ten kanał był jak najlepszy i po prostu, <clears throat> żeby tą szopę wyremontować. Czy u-, No nie no, was zapier z tymi fajerwerkami. I czy uda y, mi się w równy rok zremontować szopę? To jest challenge. Do grudnia dwudziestego drugiego muszę zremontować całą szopę. Wiem, że to jest łatwe, <laughs> ale no na mój budżet to tak średnio. No i ogólnie otwieram... <clears throat> Mm, Kurde, muszę tu wejść. Ogólnie mm, <clears throat> nie wiem, czy powinnam wam zdradzać. Chociaż nie, no wam nie zdradzę. Ale to zmieni moje też życie na lepsze. Nie wiem, czy to wypali, <laughs> ale będę zarabiał. A więc co, trzymajcie się, no i cześć!